Witajcie, piękne dusze. Czy wiesz, że rozpoczęcie dnia z wdzięcznym sercem może poprawić nasz nastrój, zwiększyć poczucie szczęścia oraz zmniejszyć poziom stresu i niepokoju? Znajdź wygodną pozycję, pozwalając sobie zanurzyć się w relaksie. Zamknij oczy i weź głęboki oddech, wdychając esencję wdzięczności i wdychając wszelkie napięcia i zmartwienia. Poczuj, jak ciepło porannego słońca delikatnie pieści Twoją skórę, wypełniając Cię poczuciem spokoju i pogody ducha. Stwórzmy przestrzeń, w której możemy połączyć się z obfitością wszechświata i zestroić się z nieograniczonymi możliwościami, które czekają na nas z każdym oddechem. Niech wdzięczność wypełni Twoje serce i rozpromieni Twoją duszę, prowadząc Cię w kierunku dnia wypełnionego miłością, radością i obfitością. Dziękuję za moje życie. Dziękuję za mój umysł. Dziękuję za moje ciało. Dziękuję za pokarm, który mnie odżywia. Dziękuję za dom, który mnie chroni. Dziękuję za ludzi, którzy mnie otaczają. Dziękuję za zajęcia, które mnie interesują. Dziękuję za obfitość błogosławieństw w moim życiu.
Dziękuję za dar kolejnego pięknego dnia. Dziękuję za miłość, która cały czas wypełnia moje serce. Dziękuję za moje zdrowie. Dziękuję za wspierające relacje, które podnoszą mnie na duchu i inspirują. Dziękuję za możliwości, które pozwalają mi się rozwijać i uczyć. Dziękuję za wyzwania, które pomagają mi stawać się silniejszym i mądrzejszym. Dziękuję za piękno, które mnie otacza. Dziękuję za lekcje, które mnie prowadzą. Dziękuję za radość, która wypełnia moje serce. Dziękuję za moich przyjaciół. Dziękuję za mentorów, którzy mi pomogli. Dziękuję za siłę do pokonywania trudnych czasów. Dziękuję za cieszenie się dobrymi chwilami. Dziękuję za wolność wyboru i tworzenia własnej drogi. Dziękuję za głębokie i znaczące relacje w moim życiu. Dziękuję za inspirację, która mnie napędza. Dziękuję za umiejętność wybaczania, odpuszczania i pójścia dalej. Dziękuję za życzliwość nieznajomych. Dziękuję za wsparcie ludzi, którzy są przy mnie. Dziękuję za moje błędy, bo dzięki nim stałam się mądrzejsza. Dziękuję za szansę wywarcia pozytywnego wpływu na ten świat. Dziękuję za tę chwilę spokoju.
Dziękuję za pomoc w uświadomieniu sobie, jak wyjątkowa jestem. Dziękuję za dar tego życia. Dziękuję za moje życie. Dziękuję za mój umysł. Dziękuję za moje ciało. Dziękuję za pokarm, który mnie odżywia. Dziękuję za dom, który mnie chroni. Dziękuję za ludzi, którzy mnie otaczają. Dziękuję za zajęcia, które mnie interesują. Dziękuję za obfitość błogosławieństw w moim życiu. Dziękuję za dar kolejnego pięknego dnia. Dziękuję za miłość, która cały czas wypełnia moje serce. Dziękuję za moje zdrowie. Dziękuję za wspierające relacje, które podnoszą mnie na duchu i inspirują mnie. Dziękuję za możliwości, które pozwalają mi się rozwijać i uczyć. Dziękuję za wyzwania, które pomagają mi stawać się silniejszą i mądrzejszą. Dziękuję za piękno, które mnie otacza. Dziękuję za lekcje, które mnie prowadzą. Dziękuję za radość, która wypełnia moje serce. Dziękuję za moich przyjaciół. Dziękuję za mentorów, którzy mi pomogli. Dziękuję za siłę do pokonywania trudnych czasów. Dziękuję za cieszenie się dobrymi chwilami. Dziękuję za wolność wyboru i tworzenia własnej drogi.
Dziękuję za głębokie i znaczące relacje w moim życiu. Dziękuję za inspirację, która mnie napędza. Dziękuję za umiejętność wybaczania, odpuszczania i pójścia dalej. Dziękuję za życzliwość nieznajomych. Dziękuję za wsparcie ludzi, którzy są przy mnie. Dziękuję za moje błędy, bo dzięki nim stałam się mądrzejsza. Dziękuję za szansę wywarcia pozytywnego wpływu na ten świat. Dziękuję za tę chwilę spokoju. Dziękuję za pomoc w uświadomieniu sobie, jak wyjątkowa jestem. Dziękuję za dar tego życia. Dziękuję za moje życie. Dziękuję za mój umysł. Dziękuję za moje ciało. Dziękuję za pokarm, który mnie odżywia. Dziękuję za dom, który mnie chroni. Dziękuję za ludzi, którzy mnie otaczają. Dziękuję za zajęcia, które mnie interesują. Dziękuję za obfitość błogosławieństw w moim życiu. Dziękuję za dar kolejnego pięknego dnia. Dziękuję za miłość, która cały czas wypełnia moje serce. Dziękuję za moje zdrowie. Dziękuję za wspierające relacje, które podnoszą mnie na duchu i inspirują. Dziękuję za możliwości, które pozwalają mi się rozwijać i uczyć.
Dziękuję za wyzwania, które pomagają mi stawać się silniejszą i mądrzejszą. Dziękuję za piękno, które mnie otacza. Dziękuję za lekcje, które mnie prowadzą. Dziękuję za radość, która wypełnia moje serce. Dziękuję za moich przyjaciół. Dziękuję za mentorów, którzy mi pomogli. Dziękuję za siłę do pokonywania trudnych czasów. Dziękuję za cieszenie się dobrymi chwilami. Dziękuję za wolność wyboru i tworzenia własnej drogi. Dziękuję za głębokie i znaczące relacje w moim życiu. Dziękuję za inspirację, która mnie napędza. Dziękuję za umiejętność wybaczania, odpuszczania i pójścia dalej. Dziękuję za życzliwość nieznajomych. Dziękuję za wsparcie ludzi, którzy są przy mnie. Dziękuję za moje błędy, bo dzięki nim stałam się mądrzejsza. Dziękuję za szansę wywarcia pozytywnego wpływu na ten świat. Dziękuję za tę chwilę spokoju. Dziękuję za pomoc w uświadomieniu sobie, jak wyjątkowa jestem. Dziękuję za dar tego życia. Dziękuję za moje życie. Dziękuję za mój umysł. Dziękuję za moje ciało.
Dziękuję za pokarm, który mnie odżywia. Dziękuję za dom, który mnie chroni. Dziękuję za ludzi, którzy mnie otaczają. Dziękuję za zajęcia, które mnie interesują. Dziękuję za obfitość błogosławieństw w moim życiu. Dziękuję za dar kolejnego pięknego dnia. Dziękuję za miłość, która cały czas wypełnia moje serce. Dziękuję za moje zdrowie. Dziękuję za wspierające relacje, które podnoszą mnie na duchu i inspirują. Dziękuję za możliwości, które pozwalają mi się rozwijać i uczyć. Dziękuję za wyzwania, które pomagają mi stawać się silniejszą i mądrzejszą. Dziękuję za piękno, które mnie otacza. Dziękuję za lekcje, które mnie prowadzą. Dziękuję za radość, która wypełnia moje serce. Dziękuję za moich przyjaciół. Dziękuję za mentorów, którzy mi pomogli. Dziękuję za siłę do pokonywania trudnych czasów. Dziękuję za cieszenie się dobrymi chwilami. Dziękuję za wolność wyboru i tworzenia własnej drogi. Dziękuję za głębokie i znaczące relacje w moim życiu. Dziękuję za inspirację, która mnie napędza. Dziękuję za umiejętność wybaczania, odpuszczania i pójścia dalej. Dziękuję za życzliwość nieznajomych.
Dziękuję za wsparcie tych ludzi, którzy są przy mnie. Dziękuję za moje błędy, bo dzięki nim stałam się mądrzejsza. Dziękuję za szansę wywarcia pozytywnego wpływu na ten świat. Dziękuję za tę chwilę spokoju. Dziękuję za pomoc w uświadomieniu sobie, jak wyjątkowa jestem. Dziękuję za dar tego życia.